Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o tym, czym jest motywacja w Twoim życiu, w jaki sposób zdobyć motywację do spełnienia swoich marzeń, dlaczego i jakie są powody tego, że dotychczas jeszcze w Twoim życiu nie udało Ci się pewnych rzeczy ogarnąć, nie udało Ci się dojść do takiego momentu w życiu, że byłbyś osobą szczęśliwą, spełnioną, osobą, która żyje tym swoim życiem wymarzonym. Nie żyje cały czas życiem, które nakłada na nią pewne obowiązki, nakłada pewne ograniczenia, nakłada tak naprawdę brak wolności spowodowany tym, że musisz zapieprzać w pracy, której nie lubisz przez 12 godzin dziennie i jeszcze ktoś nie płaci ci za nadgodziny, gdzie być może nie spędzasz swojego każdego dnia tak, jakbyś sobie zaplanował czy zaplanowała. Jeśli interesuje cię ten temat, zaczynajmy. Dlaczego ludzie nie są zmotywowani? Dlaczego ludzie tak mają, że zamiast na przykład iść przez to swoje życie, iść po prostu jak torpeda, sprawić, żeby każdy dzień był przepełniony pasją. Ja mogę ci powiedzieć, że w swoim życiu spokojnie, z czystym sercem mogę przyznać, że udało mi się spełnić wszystkie swoje marzenia. To jest jedna rzecz. Natomiast również w swoim życiu wstaję rano, nie potrzebuję do tego celu żadnego budzika, nie potrzebuję do tego celu przekładania ciągle co 5 minut alarmu tak naprawdę, żeby jeszcze chwilę sobie pospać. Dlaczego? Bo dla mnie ten dzień każdy, który nadchodzi, jest wypełniony tak zajebistymi rzeczami, że ja nie mogę się już doczekać, kiedy wstanę. Dla mnie tak naprawdę moment spania staram się skrócić jak tylko mogę, bo chcę wykorzystać jak najwięcej z każdego dnia. Ale dlaczego tak się u mnie stało? Ponieważ w swoim życiu przeszedłem przez pewien proces. Przez pewien proces, który pozwolił mi tak naprawdę odkryć, jakie są moje marzenia i pozwolił mi spełnić te marzenia. Dlaczego tak jest, że niektórzy ludzie cały czas są nieszczęśliwi, niektórzy ludzie cały czas narzekają, patrzą tak na to swoje życie pod względem czy to finansowym, pod względem miłości, związków, przyjaciół, tego jak spędzasz swój wolny czas i czy w ogóle masz wolny czas, pod względem tego, gdzie mieszkasz, jak mieszkasz, jak wygląda każdy twój dzień i są niezadowoleni z tego tak naprawdę właśnie, jak to ich życie wygląda każdego dnia, podczas gdy inni, tak na przykład jak ja, czy setki osób w wyzwaniu, czy jeszcze miliony ludzi na całym świecie potrafią złamać ten matrix, potrafią dowiedzieć się, jak iść przez to życie, tak żeby każdy twój dzień nie był jakąś katorgą, żeby jak wstajesz rano w poniedziałek, to nie narzekać, że o, znowu poniedziałek i tak dalej, <laughs> tylko żeby wstać z uśmiechem na ustach, wreszcie być człowiekiem, który docenia każdy ten swój dzień i potrafi tak zaprojektować swoje życie, że właśnie każdy ten dzień wygląda dokładnie tak, jakby on chciał. Więc pierwszą rzeczą właśnie tutaj jest, i o tym dzisiaj chcę z tobą porozmawiać, jest motywacja. To jest to, co tak naprawdę sprawia, że wybierasz danego dnia, co robisz. No to jest motywacja, to jest pewien zestaw tak naprawdę skojarzeń w twojej głowie, bo to są po prostu pewne skojarzenia. Dlatego na przykład podejmujesz decyzję, żeby dzisiaj rano, jak wstaniesz, iść na trening, czy pobiegać jeszcze na przykład przed swoją pracą, czy przed innymi obowiązkami, albo podejmujesz decyzję, żeby na przykład oglądać telewizję. To są dwie różne rzeczy i każda z nich dla ciebie w twojej głowie ma pewne jakieś konotacje.
I problem jest w tym, że pewne marzenia, które gdzieś w twojej głowie były, pewne marzenia, o których zapomniałeś nawet, czy zapomniałaś, bo wiele osób zgłasza się do nas i mówi, ale ja tak naprawdę nie wiem, co chcę w życiu robić, ja nie wiem, gdzie się podziały moje marzenia, nie wiem, jakie chcę sobie postawić cele. No więc te marzenia w pewnym momencie twojego życia, one gdzieś zostały zapomniane, schowane głęboko w twojej głowie. I stało się tak z różnych powodów, z powodu tego, co mówili inni ludzie, z powodu jakichś porażek, z których nie wiedziałeś, czy nie wiedziałaś, jak sobie poradzić. Stało się tak z powodu na przykład całego społecznego programowania, które sprawiło, że <laughs> masz żyć według tego schematu, który inni ludzie ci narzucili. I zapomniałeś, czy zapomniałaś i schowałaś gdzieś te marzenia. Więc pierwsza rzecz w ogóle, jaka jest potrzebna, to trzeba te marzenia odkryć. Trzeba je odkryć. Są różne ćwiczenia ku temu, są różne metody, strategie, techniki, które pozwalają sięgnąć tak naprawdę w głąb twojej głowy i pod tym przejść przez tą całą barierę świadomości, tych wszystkich twoich ograniczeń i blokad i zajrzeć tam głębiej i dowiedzieć się tak naprawdę, co jest twoją misją w życiu. Bo można to nazwać misją po prostu, co jest twoim powołaniem, czy chcesz być człowiekiem, który zmieni świat, czy chcesz być człowiekiem, który zmieni świat dookoła siebie, czyli po prostu stworzy wspaniałą rodzinę i będzie najlepszym ojcem czy matką dla swoich dzieci. Czy chcesz być człowiekiem, który stworzy wspaniały biznes, czy napisze wspaniałą książkę, czy człowiekiem faktycznie, którego życie będzie miało jakieś znaczenie i będzie miało jakiś sens. Więc jeśli to już odkryjesz, czyli pokonasz ten pierwszy krok, to przychodzi wtedy krok numer dwa. Krok numer dwa, czyli pozbycie się tych wszystkich ograniczeń i blokad. O tym mówiłem właśnie wczoraj na szkoleniu. O tym wczoraj był webinar o 17:00. Był <laughs> mega po prostu pełny pokój cały czas. 500 osób słuchało właśnie tego webinaru i rozmawialiśmy sobie o tym, w jaki sposób pozbyć się tych twoich ograniczeń. I mówiłem o tym, że wynikają one przede wszystkim z pewnych konfliktów wewnętrznych, bo z jednej strony chcesz być bogaty, czy chcesz być bogata, ale z drugiej strony na przykład rodzice powtarzali ci od małego, kiedy kształtował się twój właśnie światopogląd, kiedy kształtowały się twoje przekonania, kiedy twój mózg zaczynał wypełniać się przekonaniami, informacjami i tak dalej, powtarzali cały czas, że ludzie bogaci są źli, że ludzie bogaci kradną, że ludzie bogaci to są ci, którzy oszukują innych. I zauważ, jeśli masz w głowie z jednej strony powiedziane na przykład, że ludzie bogaci to są źli i są oszustami i <laughs> oszukują innych, ale z drugiej strony chcesz być bogaty, to jest to konflikt. I konflikt, który sprawia, że niezależnie od tego, jak będziesz próbować w życiu, to zawsze sam czy sama będziesz sabotować swój sukces. Będziesz sabotować, czyli w momencie, jak zacznie ci się coś udawać, to ty zaczniesz to automatycznie pieprzyć, podświadomie. Nawet będzie ci się wydawać, że nie wiesz, dlaczego się nie udało, dlaczego nie podjęłaś czy nie podjąłeś pewnej decyzji w swoim życiu i będziesz podejmować złe decyzje właśnie dlatego, bo twoja podświadomość będzie chciała cię bronić przed tym, bo przecież nie chcesz być oszustem, nie chcesz być złodziejem, nie chcesz być tak jak ustalone to jest w twojej głowie, tak jak bogaci ludzie są, nie? Więc trzeba się pozbyć tych właśnie ograniczających przekonań, trzeba wyeliminować te konflikty wewnętrzne. Wtedy będziesz mieć w głowie już taką, powiedzmy, pustkę, którą wtedy trzeba wypełnić. Musisz ją wypełnić wtedy odpowiednimi przekonaniami, odpowiednimi wartościami i odpowiednią wizją świata, czyli tego, jak postrzegasz, że na przykład wcale ludzie bogaci to nie są oszuści i tak dalej, tylko ludzie bogaci mają możliwość i mają wolność tego, żeby pomóc innym ludziom, mogą coś zmienić świat, mogą coś w tym świecie zrobić, mogą coś w tym świecie tak naprawdę zdobyć i daje im to pewną wolność, nie? I wtedy pieniądze staną się dla ciebie czymś spójnym z tym, co chcesz osiągnąć, nie? Więc to jest kolejny etap. Kolejny etap wtedy przychodzi. No wtedy trzeba nauczyć swój umysł, w jaki sposób on ma dążyć. I wtedy pojawia się właśnie motywacja. Wtedy dopiero można zacząć się motywować. Wtedy jest właśnie sens tego, żeby zacząć szukać różnych czynników, które sprawią i pokażą w twojej głowie, pokażą tobie, co należy zrobić, żeby te twoje marzenia, te cele, które chcesz osiągnąć, zaczęły automatycznie sprawiać ogromną przyjemność twojemu umysłowi, bo nie da się robić czegoś wbrew sobie. Sam wiesz i sama wiesz na przykład, że jak chciałaś na siłę czy na siłę chodzić na jakieś treningi, chudnąć, robić jakieś diety, na siłę coś zmieniać w swoim życiu, to nie działa długo. Można na siłę się po prostu cisnąć, ale nie możesz tak działać przez parę miesięcy czy parę lat. A przecież, żeby coś osiągnąć w życiu dużego, większość rzeczy, które chcemy osiągnąć, tak naprawdę wymaga pracy, ciągłej pracy nad tym przez długi, długi okres czasu. To nie jest, motywacja nie jest i osiąganie w ogóle czegoś w życiu, to nie jest jednorazowe wydarzenie. To jest pewien proces, który musi trwać. I teraz, jeśli ty w swoim życiu, po pierwsze, usuniesz te blokady i usuniesz ograniczenia, ale po drugie, nauczysz swój umysł, że te twoje właśnie cele będą w przyszłości dla ciebie niesamowitym szczęściem, niesamowitą przyjemnością. Twój umysł będzie miał bezpośrednie powiązanie pomiędzy tym właśnie, że w życiu coś osiągniesz, a tym, że czujesz się znakomicie. Czyli zamiast konfliktu będzie tutaj całkowita spójność, to nie będzie ci wtedy potrzeba dodatkowej motywacji. Nie będziesz musieć się wtedy motywować, nie będziesz musieć ustawiać budzika, żeby wstać rano, bo będziesz wiedzieć, że to, co robisz każdego dnia, że te małe kroki, które wykonujesz, prowadzą cię do czegoś wspaniałego, prowadzą cię do czegoś cudownego w swoim życiu, prowadzą cię do czegoś, ja mogę ci powiedzieć, jakie to jest uczucie. To jest uczucie takie, że wstajesz rano i pierwsza rzecz to po prostu wybiegasz z łóżka i zapierdalasz. <laughs> I zapierdalasz od razu, bo nie chcesz stracić ani minuty nawet z tego dnia, bo wiesz doskonale, że nagroda za to, co ty dzisiaj zrobisz, jest czymś najwspanialszym w twoim życiu, bo wiesz doskonale, że na przykład jeśli ty dzisiaj wykonasz jakieś rzeczy, to w przyszłości będzie cię czekać ogromna przyjemność. Wiesz doskonale, że dzisiaj będziesz mieć zajebistą przyjemność z tego, co robisz, bo wiesz, jaki jest cel i sens tego. Jeśli nadasz sens swojemu życiu, to możesz być przekonany czy przekonana o tym, że faktycznie to życie zacznie nabierać kolorów, że faktycznie to życie zamiast narzekania, szarości i patrzenia tylko na jakieś negatywne jego strony stanie się nagle Miejscem, gdzie pojawiają się non-stop szanse i okazje. Dlaczego tak jest? Bo to nie jest tak, że nagle zaczną się pojawiać magiczne rzeczy, nagle zacznie działać sekret i tego typu inne bzdury. Nie. Ty po prostu zaczniesz dostrzegać te szanse, które są dookoła ciebie, bo na świecie żyje 7 miliardów ludzi. Na świecie jest nieskończona ilość tak naprawdę pieniędzy, ludzi, z którymi możesz stworzyć wspaniałą przyjaźń, związek, miłość, rodzinę. Na świecie jest niesamowita ilość tak naprawdę wiedzy, możliwości i tego wszystkiego. Tylko ty tego nie dostrzegasz. Nie dostrzegasz, bo właśnie masz te blokady, klapki na oczach i cały czas żyjesz sobie w tym Matrixie. Nie da się, nie da się, nie da się, nie da się. A wtedy zaczniesz się otwierać i wtedy zaczniesz dostrzegać i nagle pojawią się w twoim życiu ludzie, szanse, okazje, które sprawią, że po prostu to życie zacznie być jednym wielkim pasmem sukcesów. Ale tak jak mówię, to nie jest łatwe. Nikt tego nie mówi, że to będzie łatwe. I to nie może być łatwe. Jakby było łatwe, jaki sens miałoby życie tak naprawdę, jeśli nie musielibyśmy zmagać się z jakimiś różnymi rzeczami. Więc ja gorąco zachęcam cię, żeby właśnie podjąć tego typu strategię. W ten sposób zacząć pracować nad sobą, zacząć pracować mądrze, dowiedzieć się, jak funkcjonuje ludzki umysł, w jaki sposób my funkcjonujemy jako ludzie, właśnie pozbyć się blokad, konfliktów, odkryć swoje marzenia, nauczyć swój umysł, co te marzenia będą dla ciebie oznaczać, co osiągnięcie ich będzie dla ciebie znaczyć, znaleźć te rzeczy w życiu, które chcesz faktycznie robić, zacząć samemu projektować to życie, a nie żeby inni ludzie projektowali je za ciebie. Zacząć być człowiekiem, który sam świadomie buduje to twoje życie, a nie żeby było tak, że wszyscy inni ludzie cały czas robią to za ciebie. Nie? Więc gorąco cię, tak jak mówię, do tego zachęcam. I tutaj chcę cię gorąco zaprosić. Gorąco zaprosić, ponieważ już za, no licząc od dzisiaj, niecałe 3 tygodnie, przylatuję specjalnie do Polski. Będzie to jedyne szkolenie, jak wiesz, ja już tutaj od 5 lat mieszkam w Tajlandii. Natomiast będzie jedyne szkolenie odbędzie się, które poprowadzę na żywo wspólnie z Jankiem Gajosem. Szkolenie, które odbędzie się w Krakowie, w Centrum Witek, w Centrum Kongresowym Witek, to jest zaraz przy Krakowie, przy autostradzie, przy obwodnicy. I planujemy zorganizować tam szkolenie. Będzie kilkaset osób. Będzie niesamowita oprawa audiowizualna. Mamy zamówione największe systemy laserowe. Mamy tony oświetlenia, po prostu przyjadą tiry oświetlenia, nagłośnienia. Przygotowaliśmy dla was niesamowitą tak naprawdę energię, ale najważniejsze jest to, że właśnie podczas tego szkolenia, które odbędzie się właśnie 10 lipca, podczas tego szkolenia przez 8 godzin będziesz mieć szansę poznać te procesy, które właśnie przed chwilą ci przedstawiłem, czyli procesy tego, jak usunąć te ograniczenia, jak zaprojektować swoje życie, jak odkryć swoje marzenia, jak pozbyć się tych blokad, jak później nauczyć siebie samego motywować. Ja nie powiem ci, że to szkolenie zmieni całe twoje życie i nagle twoje życie stanie się pasmem sukcesów. Nie, bo tak jak powiedziałem, to wymaga czasu. Natomiast to szkolenie nauczy cię strategii, jakie należy podjąć, żeby wkrótce to twoje życie zaczęło przypominać to, jakie masz marzenia. Czyli żeby marzenia nagle stały się rzeczywistością, żebyś sam czy sama stał się kreatorem swojego losu, a nie było tak, że inni ludzie właśnie robią to za ciebie. Więc gorąco cię zapraszam. Tutaj możesz zobaczyć link, tak samo pod tym wideo, albo wejdź sobie po prostu na stronę szkoławygranych.pl, pisane przez szkolawygranych.pl i tam jeszcze do 22 czerwca są specjalne ceny biletów. Zresztą mamy już w ogóle te bilety prawie na wyczerpaniu, więc jeszcze no, w zasadzie dzisiaj i jutro i pojutrze do wieczora możesz sobie te bilety zamówić w dużo tańszej cenie. Natomiast i jeszcze ostatnie właśnie bilety złapać, bo już mamy prawie pełną salę. No i ja ci mogę zagwarantować, że będzie to niesamowita właśnie przygoda dla ciebie, przeżycie czegoś, czego nikt w Polsce, a spokojnie mogę powiedzieć i na świecie, nie organizuje. Tego typu eventu, tego typu imprezy. Możesz spokojnie tutaj zaufać mi, że będzie to coś wyjątkowego i jednorazowa okazja tak naprawdę, bo ani wcześniej czegoś takiego nie było, ani też nie będzie, bo ja nie planuję tych szkoleń w przyszłości organizować, tylko jednorazowo. Więc gorąco cię zapraszam do tego. I oprócz tego też chcę ci przypomnieć, że jeśli jesteś osobą niecierpliwą, jeśli chcesz już troszkę zasmakować tej wiedzy, już troszkę zasmakować tych strategii, to w najbliższą niedzielę o godzinie 17 poprowadzę webinar. Webinar, czyli szkolenie przez internet, na którym wystarczy, że się zarejestrujesz, tutaj też jest link pod tym filmem, czy nad tym filmem i wystarczy, że zarejestrujesz się tam i za darmo możesz właśnie uczestniczyć w tym szkoleniu. Ono będzie trwało około 2 godzin i będę właśnie o nim mówił, w jaki sposób odkryć w sobie moc do działania. Czyli w jaki sposób uwolnić w sobie ten power. Jak widzisz, ja zawsze mam ten power. On nie pochodzi z tego, że po prostu codziennie wciągam kreskę z rana, czy z tego, że urodziłem się z jakimś przerostem jakichś hormonów energii, czy że piję 10 kaw dziennie. Nie. To <laughs> bierze się z tego właśnie, że ja wiem, jaki jest cel w moim życiu. Wiem, jaka jest misja, wiem, po co żyję, potrafię zaprojektować to swoje życie i nie chcę z niego utracić nawet jednej sekundy, czy jednej minuty na bycie człowiekiem gnuśnym, narzekającym, na bycie człowiekiem, który traci po prostu w tych momentach to życie na jakieś gówniane myślenie. Więc <laughs> gorąco cię zapraszam na właśnie te dwa eventy. Czyli pierwszy event, tak jak mówię, to jest 10 lipca w Krakowie na żywo i z taką energią po prostu, że rozniesiemy tą całą salę kongresową, a w najbliższą niedzielę o godzinie 17 to będzie bodajże już nawet, jak dzisiaj jest 20, no to będzie to 26 chyba. Tak? 21, 2, 3, 4, 5, 6. 26 czerwca już teraz możesz mnie zobaczyć przez internet, wprawdzie nie na żywo i nie z tą całą energią, oprawą audiowizualną i tak dalej, ale też gwarantuję ci, że będzie naprawdę fajnie. Więc to dzisiaj tak ode mnie. Mam nadzieję, że ta wiedza pokazała ci właśnie ogólnie, czym jest rozwój osobisty, czym jest tak naprawdę motywacja, czym jest ogarnięcie swojego życia i możesz już na podstawie tego zacząć układać sobie to w głowie, jakie kroki należy podjąć i jak należy no po prostu to życie poprowadzić, żebyś był osobą szczęśliwą, spełnioną i osiągnął sukces. Więc dziękuję ci bardzo, jeśli ten film ci się spodobał, daj łapkę w górę, podziel się nim ze swoimi znajomymi, podziel się właśnie tym wideo. No a mi nie pozostaje nic innego, tylko powiedzieć ci, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!